Cześć, witam Was na mojej nowej stronie, której głównym bohaterem jest samoobsługowy parowy odkurzacz piorący. Pomyślałem, żeby przybliżyć Wam to innowacyjne urządzenie i pokazać, że samodzielne pranie tapicerki jest łatwe, tanie i przyjemne. I myślę, że każdy potrafi sobie z tym poradzić. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, śmiało dajcie znać w komentarzach. Także dzisiaj sprawdźmy, czy uda nam się wyprać fotel samochodowy za pięć złotych polskich. No i zobaczcie, dojeżdżamy na miejsce. Co się okazuje, jedno stanowisko jest już zajęte. Ustawimy się na, na tym drugim. Proszę bardzo, urządzenie działa. Już za chwilę będziemy prać. Wygląda w taki sposób. Będziemy go tylko odświeżać dzisiaj. Zobaczymy, czy uda się nam to zrobić za pięć złotych. Wrzucamy piątkę i wciskamy start. Najpierw spuszczamy wodę, która się zbiera w układzie, i jedziemy z tematem. Pamiętajcie, żeby na sam koniec już nie używać pary, tylko wyciągać tą wilgoć bez używania właśnie pary wodnej. A taki jest efekt końcowy. Plamy zniknęły, jedynie, jedyne plamy, które widzimy, to od deszczu, który nam właśnie zacina. No dobrze. Wróciłem do Gdańska. Minęło jakieś pięćdziesiąt minut. Fotel, uwierzcie mi, ale jest suchy. Także używałem wysokich obrotów nawiewu, żeby przyspieszyć. Ale uwierzcie mi, fotel jest naprawdę suchy. A takie są efekty prania samoobsługowym odkurzaczem parowym za pięć złotych.